Jedziemy windą na dworcu Warszawa Zachodnia po modernizacji. Zamontowali nam tutaj windę Kone. Co ciekawe, jest dwustronna, czyli możemy z tej strony wsiąść, jak i możemy wsiąść również z tej strony. No, to teraz sobie poczekamy. No, jak widać, otworzyły nam się dwie strony, jedziemy sobie na...
Klatka do góry. Going up. Zamykanie drzwi. Doors closing. Zamykanie drzwi. Doors closing.
To wszystko tak się podwójnie dzieje, widzicie? Panel, pewnie do, u góry się do nas ludzie dosiądą albo wysiądziemy w ogóle. Jeżeli nikogo nie będzie, to zjedziemy sobie jeszcze na dół. Monitoring.
Piętro pierwsze.
No ale oczywiście ktoś jest.
First floor. Otwieranie drzwi. Doors opening.
No i mamy tutaj taką kładeczkę. Bardzo ładnie już to wszystko wygląda, ale widać, że jeszcze jakieś prace są. Ale już jest, już jest nieźle w porównaniu do tego, co było.